Delikatnie nastukujemy. Tak i tak. Tak delikatnie, Rysiu. Trzy, cztery. O.
O nie!
Gdzie jest żółtko? Rysiek. Nie, tym nie, nie, nie.
Nie, ja serwetką sobie wycieram ręce.
Nie, zmywaczkiem zrobimy.
Mama, kto to posprząta?
No, a kto to posprząta? Kto zawsze sprząta?
Mama.
No.
A kto to rozwalił ten sprząta?
Dawaj, jeszcze resztki żółtek. Dawaj to. Chodź tu. Dawaj to szybko. A to moje ostatnie ogórki, więcej ogórków nie będę robiła, tylko pobawię się z cukinią, jak będę miała natchnienie. E, moje ulubione ogórki z chili, to nie są krokodylki, to są troszeczkę inne ogórki z marchewką i z czosnkiem. Bardzo słodkie, e, pikantne, są takie kruchutkie, pyszne. Mama zrobiła korniszone i kiszone.